Witejcie, moi roztōmili, w tyn cudny letni dziyń. Troszka sie dzisiej ôchłodziło, moje dziecka mi gŏdajōm: „Mamo, zrōb nōm coś słodkigo”. Ciesza sie bardzo, że niy gŏdajōm mi: „Kup, ino zrōb”, a bez to, że mōm ôdpowiedni sprzynt, to biera sie do roboty. Być może dōm zamiast marmelady Nutella, niy wiym jeszcze, ôbejrzã, co tam w szranku mōm. Marmelada, co prawda, mōm swojsko, mōm tyż swojski dżym, ale ôbejrzymy, na co te moje dzieci majōm szmak. Żeby zrobić te rogale, potrzebujymy ôczywiście mōłka, śmietōnka kwaśno, drożdże, masło, dwa jajca i troszka cukru. Bierymy sie do roboty. Wsuwōmy pōł kilo mōłki. Idymy krok dalij. Drożdże. Pokruszyłach se już je tukej. Ôczywiście zrobiłach to na ôko, tōż ôbejrzymy, wiela nōm tego wlezie. Dobre. Niy musicie tak mieć co do grama, ale widzicie, że ôn fajnie ôdwŏżŏ. Genau tela, wiela trza. 100 gram masła pokrōnego na kōnski, no to dajymy. Zakłŏdōmy dekel. Dociskōm, zakłŏdōm miarka. I 8 sekund wszysko bydzie mi sie teroz miyszało. Dodŏwōmy łyżka cukru. Niy musicie dekla dźwigać. Możecie ino ściōngnōńć sama zatyczka. Dodŏwōmy dwa jajca. Ôczywiście ôd szczęśliwych kur. Ôbejrzyjcie, jakie piykne żōłtka. Dopiyro co mi sōmsiadka świyżo zniesiōne prziniosła. Dobra. 180 gram kwaśnyj śmietany. Możecie dołożyć troszka wanilije, jak mŏcie, cukru waniliowego abo wanilije. Jŏ dōm pora kropelek ôlejku, coby dać fajny zapach. Zakłŏdōmy dekiel i 2 minuty ciasto bydzie sie nōm wyrobiało. Ciasto nōm sie kōńczy wyrobiać, a moje stanowisko pracy już je wszysko wysprzōntane. Mōłka czekŏ do posuciŏ blatu i zarŏz bydymy wyrobiać moje rogaliki. Tu mi sie suszōm, ôbejrzyjcie, suszōm mi sie tu bułki i chlyb. Na bułka tartŏ. Ciasto, zaglōndōmy, piyknie wyrobiōne.
I dalij krok po kroku, tak jak nōm instrukcyjŏ kŏże, robiymy. Na deklu, bo niy widzieliście, może sie cofnã. Na deklu trza narychtować se miseczka po to, żeby dać tam abo marmelada, abo powidła, abo szekulada, co tam bydziecie chcieć dawać do szmarowaniŏ tych rogali. Tu se ôdwarzyłach trocha Nutelle, a tukej dżymu z czŏrnyj porzeczki, jeszcze z tamtego roku. Musza sie pozbywać zapasōw, bo już niydługo bydōm nowe. I idymy dalij. Ôdstawiłach, rozgrzywōmy piekarnik. Blacha bydymy wykłŏdać papiōrym. Ôbejrzyjcie, krok po kroku wszystko pokazuje. Tōż żŏdyn mi niy powie, że niy umi zrobić abo uwarzić czegoś, bo Thermomix pokŏże wōm krok po kroku kożdŏ czynść roboty wōm napisze. Jak kery ino umi czytać, to zarŏz se poradzi. Ale niycytaci, niypisaci se niy poradzōm. Ale ci, co umiōm ta czynność, to jak nojbardzij. Podzielić na trzi rōwne czynści, zarŏz to bydymy robić. I bydymy skryncać rogaliki, ôbejrzyjcie. Krok po kroku wszystko pisze. Jŏ byda to zarŏz robić, ale niy umia niestety przewijać i robić jednocześnie. Tōż wezna sie do roboty, a jak byda miała zrobiōne, ône na pewno niy bydōm take piykne jak na ôbrŏzku, ale postarōm sie, żeby wyglōndały i smakowały dobrze. Wrzuciłach ciasto z naczyniŏ, ôbejrzyjcie, jakie naczynie je fajnie, nic sie te ciasto niy przykleiło do ścianek. Rynce mōm, ôbejrzyjcie, czyściutkie, a patrzcie, jakie to ciasto je. Ône sie nic kōmpletnie do rōnk niy chytŏ. Niy mōm ich ani niczym poszmarowanych, ani niy ôbmołczōnych. Piykne ciasto, idealne do wykrowaniŏ. Wyglōndŏ mōj piyrszy szup. Tu mōm take jak bułeczki malutkie. Może niy sōm jakeś super piykne, ale jŏ tyż niy jestech zbyt zdolnŏ. A tu już robia nastympne, trocha wiynksze. Te wiynksze bydōm z szekuladōm, a te mniyjsze z marmeladōm. Dajymy do pieca. Jajco do poszmarowaniŏ, żeby miały piykniyjszy kolor. I tu sōm dalsze moje cuda. Ôbejrzyjcie, wiela mi ich wyszło. Ani ich niy liczyłach. Policza je wszyske, jak ganc sie upiekōm, bo bratruła idzie już nagrzōnŏ na full. Także zaprŏszōm na efekt kōńcowy. Rogale napieczōne, wyciōngniynte, ôbejrzyjcie, ta kopa to je to, co poszmarowałach jajcym. Taki piykny kolor sie zrobiōł. Czynść je z szekuladōm, a czynść z marmeladōm. A tu mōmy same z marmeladōm, te małe pyrtki, piyrsze, kere robiłach. Może troszka niywydarzōne, posułach je cukrym pudrym, ale myśla, że zjedzōm wszysko.
Jakbyście chcieli sie pobawić w take pieczynie, zaproszōm do kōntaktu, przijada z Thermomixym i upiekymy razym. Do zobaczynia.